Okej, siemaneczko, tutaj M P siedem, a to symulator, można powiedzieć, jak sobie poradzić z złodziejem. Więc zaczynajmy. Nie chodzi tutaj o to, że mamy wybrać tam jakąś rzecz, złodziej przychodzi nam do domu. Mamy wybrać jakąś rzecz, na przykład, nie wiem, wybierzmy sobie szufladkę.
Hmm? What's it?
To nie jest dosyć straszna gra. Uprzedzam wszystkich tutaj. Proszę Państwa, duszenie sztuki Muay Thai. Jeszcze dzieciakiem o ścianę, jeb, jeb. No niestety chyba już poszedł nasz złodziej. No nie ma, znaczy się tylko bardziej. A dziecko idzie do Xboxa, tak jest. Co jest to? Złodziej wchodzi przez okno.
Hmm?
Może workiem na kota?
What's it?
A, a złodzieju, przerwałeś mi granie w Battlefielda.
Hmm? Hey, what's in there?
Patrz, mam kota. Zobacz. Jeb go! Zapięty! No ma słabe Air Maxy, tak jest. Tak jest. Jak sobie poradzić z złodziejem? Hmm, co tutaj można wy... Hmm.
Hmm? What's it? Do this.
Buteleczką. A jak? Wkurzył się młody. Zabili go raz. Jeb mu. Krew mu leci z oka. Jeb. No i po sprawie. Nie można wracać grać. Nie róbcie tego w domu. Nie wolno. No to złodziej sobie przychodzi.
Hmm?
Tak, witaj złodzieju.
What's it?
Ja chcę, o proszę. Podpałkę. To jest, siusiał się.
Why, little?
Ma jakiś ognisty mocz. Główkę. Jeb.
No, jedno jeszcze autobus, tam jeszcze poleciał i dalej biegnie. Nie, nie ma co. Przyszedł złodziej sobie, ja biorę sztangę, taką małą. O, nerwy!
Police!
To był dosyć okrutny sposób. Ale coś, cóż, trudno. Mam pięć razy go zabity. A i to o to chodzi, że tam dziesięć razy i to przejdziemy tą grę. Dobra, to już było, to też...
Hmm? What's it?
Yy... Paletką.
Who's this?
Witaj, złodzieju, wezmę paletkę. Przełamię ją na pół. I trafię ci w serce. Wyjmę ci ją. I krew poleci na mnie. Ale zauważcie, że on ma przynajmniej jakiś... No, umie Battlefielda ziomek. Ech. Sześciu zabójstw mamy. Co jest dobrze? Wiesz... Jeb go. Niezłe, niezłe. Next. No dobra, to jest...
Hmm?
Zrobię sobie zamek.
What's it? Hmm? Here, give it here. What we got here? Ha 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 ha.
Nie, kradniemy.
Who's this?
A nie tak łatwo.
What's it?
Żeby to takie dwa, to takie tyle. Jeszcze tam. Dziwne, że tutaj nie ma. A, jest jednak paletka. Już myślałem, że nie ma tej jednak paletki. Co ty tutaj się
Hmm? What's it?
Pod tym dachem już był.
Who's this?
To drzwi. Może się zakamufluje. Zamknę go w domu.
Yeah, come here. Hey!
Oddaję.
Hey!
Hey!
A boli go, boli go. Jeśli chodzi na, na siłownię. Jeszcze kolana. A co, coś nie ćwiczył.
No! Get back here right now!
Ale ja trochę z W F u. Skoro mówimy już o takich rzeczach, to poczekajmy na małego. Co on może zrobić?
Hmm?
Tak go nie ma, nie ma. Może coś się okaże. Ale samochodem! Nie zniszczę. Trzeba to logicznie. Jaki remont powinien być? Znaczy, mały wyjdzie i zagra na konsoli. Tak jest. I to są maniacy trzy tysiące. Tak jest. No, dobra, ostateczny sobie może, może być.
Hmm?
Mm.
What's this? Who's this?
Co jest skrzyneczką? Co ona zrobi? Oko jeszcze.
Hmm?
Okno z trzy koty jeszcze jakieś zabił. A śmieje się. O, zamknij ryj. Lubię. Cicho. Będzie kaleką, a co tam? I za dziesięć punktów, proszę bardzo, krew leci. Dziękuję. I do konsoli, tak jest. Co może być? Przychodzi złodziej.
Hmm? What's this?
A.
Who's this?
Co ja zrobię? Cięcie i zaraz wam powiem, o co chodzi. Dobra, to cześć, a widzimy się za cięcie. Okej, już odkryłem. Trzeba go zabić własnym światłem. Trzeba dziesięć na dziesięć. O, Naruto, proszę państwa. No, powietrza. Jajeczka. To tak, to plan.
To, to.
Please! Help! Please!
Okej, jeśli chcecie więcej z takich gier serii, no to zapraszam. No i co, to będzie koniec. No dzięki za oglądanie. Cześć.